Witajcie w kolejnym dniu naszej australijskiej przygody. Po 3 dniach w Camp Coodlie jesteśmy wypoczęci i gotowi na nowe wyzwania. Każdy dzień tutaj był pełen emocji. Od spacerów po skalistych wybrzeżach, przez schodzenie po pniu do zapadliska nad brzegiem oceanu, aż po odkrywanie kolorowych skał w jaskiniach. Nie wspominając o skoku, ale widoki były tego warte. Dziś zaczynamy nowy dzień w obozie Coodlie, gdzie niespodziewani goście trochę narozrabiali.
Cześć wszystkim! Mamy ostatni dzień naszego kampowania na tym campsite. Zrobiliśmy sobie wczoraj ognisko, zrobiliśmy sobie kiełbaski na kolację i poszliśmy w sumie spać. Trochę nas ta wyprawa zmęczyła, więc zostawiliśmy niektóre rzeczy nieschowane. Krzesła i stół, okej. Baniak z wodą też okej. Co tu dalej mam? Drobne patyczki, nikt się nie zainteresował. Zgaszone ognisko też nie, ale tutaj leżała folia z ziemniakami. Ktoś się zainteresował tymi ziemniakami, ale nie ma śladów kto to, więc nie wiem. Gdzieś w tamtą stronę ślady prowadziły. O, tu jest ta folia. Dobra, przynajmniej nie zaśmieciliśmy. Tu jakieś łapki chyba.
Na pewno, bo to było przygniecione kamieniem.
No, chyba tak.
Jakiś zwierzak się tego dobrał.
Ale nie ma żadnych śladów za bardzo i tak te ziemniaki to nie są za bardzo wyżarte. Chyba marchewkę wyjadł tylko. Jeszcze marchewka i cebula była.
To musiał być wombat. Na bank to był wombat.
<laughs> Ale nie ma śladów.
Wombaty lubią marchewkę.
No tak, bo jak myśmy karmili w zoo, to one wcinały marchewki.
Nie? A zobacz, czy są gdzieś ślady wombata, takie małe stópki.
No właśnie. Tu jakoś tak ziemia zryta trochę. Ale czy takie bym, że pazurki czy coś, to bym nie powiedziała. No on wyżarł marchewkę. Zostawił tylko dwie marchewki. Może zlizał tylko ten olej. Mamy jedną przygodę rano. Także tak to wygląda. Jak się spało, Tomcio?
Super.
Tak?
No.
Wyspany?
Mhm.
Wypoczęty?
Mhm.
Gotowy, żeby wracać do domu? Jeszcze śniadanie sobie zrobimy. Daszek rozłożymy, bo słońce świeci.
Mhm.
Pora powoli się zbierać.
No i tak się żyje na tej wsi. Odpoczywa. Wietrzy stopy. Niebo się robi coraz ciekawsze. Już w sumie więcej chmur to dobrze, mniej słońca. I tak to wygląda. Pełna sielanka.
Czas pożegnać Camp Coodlie. Spędziliśmy tu dwie noce, pobyt był tu pełen wrażeń. To miejsce ma swój wyjątkowy klimat. Od zabawnych pryszniców z wiadra, przez magiczne zakątki w buszu po ciszę i spokój. No, może oprócz nocnych wizyt naszych niespodziewanych gości. Ale teraz czas ruszać dalej. Jeszcze krótki postój. Zaskoczyło nas to tylko, że trzeba było zabrać ze sobą własny papier toaletowy. Celowy zabieg właścicieli kempingu, żeby poczuć się bardziej jak na dzikim obozie. Co o tym sądzicie? No dobra, to teraz naprawdę ruszamy. Właśnie dojeżdżamy do Murphy's Haystacks. Zaraz Wam pokażemy to niezwykłe miejsce. Uwaga, będzie tam trochę wiało.
Dobra, to idziemy. Idziemy podziwiać skałki. Taki widoczek.
Kamping, czy można sobie namiot rozłożyć, tak?
Cena za wstęp to $2 od osoby, a za całą rodzinę $5. Monety zostawia się w skrzynce.
O Jezu, ale...
Zobaczcie, tu miód można kupić. Jest cena. Ile kosztuje słoiczek? Tutaj wrzucacie kasę, a tutaj jest miód schowany. Wow, jaki ładny. Ale mam 20, nie mam dychy.
Fajnie zorganizowane, bo te skały leżą na prywatnej ziemi, a właściciel udostępnia je turystom. Jest tu toaleta i wiata z ławkami. Naprawdę przyjazne miejsce. Z daleka Murphy's Haystacks wyglądają jak stogi siana, stąd ich nazwa. Murphy Haystacks to po polsku stogi siana Murphy'ego. Te formacje skalne są wynikiem milionów lat erozji. Kiedyś były częścią większej skały, ale natura wyrzeźbiła je przez wieki. Chodźcie, zobaczymy je z bliska.
Take me where your river flows. I wanna drive on your open road like the wilderness where we are born, singing whoa. There's an ocean in your eyes, a million stars that paint the sky. So we'll drift down with the tide, singing whoa.
You and me, let's fly away somewhere past the Milky Way. Maybe we'll return someday. Don't wake me up, don't wake me up. Waiting for the sun to rise, rainy days and careless nights. Say you will, don't say goodbye, say it's alright. Throw your caution to the wind, the shelter of my single bed. You can call it Wonderland, we could stay the night. You and me, let's fly away somewhere past the Milky Way. Maybe we'll return someday. Don't wake me up, don't wake me up.
Dopiero tutaj, między skałami, wiatr nieco zelżał. Jak widzicie, to miejsce robi wrażenie.
Podoba ci się?
No, całkiem fajne. To wygląda jak taka małża otwarta.
O, to jest piękne.
Taki kształt minaretu na niej, nie? Takie okna perskie.
Troszeczkę, no. Piękne jest. Ale ciekawe, bo to zielone to chyba jakiś mech, nie? Je porasta. A czerwone to ich kolor. Ale są powierzchnie, gdzie ten mech nie chce się przyczepić. Może go wiatr zwiewa. I tutaj pod nogami też takie kamienie z tego oblepione. Fajnie też te drzewa dookoła wyglądają.
Riding on an endless way, freight trains and aeroplanes. Maybe we'll return someday. Don't wake me up till we are home. Till we are home. Till we are home. Till we are home.
Skały zajmują spory teren, 20 hektarów, więc było gdzie spacerować. Najwyższe z tych skał mierzą aż 8 metrów.
Don't wake me up till we are home.
Till we are old, till we are old, till we.
Ostatnie spojrzenie na te skały. Tutaj toaleta w takim okrąglaku. I zaraz ruszamy dalej na poszukiwanie lwów morskich. Zobaczymy, czy uda się je znaleźć. Pięknie. Mieć dom z takim widokiem byłoby fajne, nie? Ale za to jak tu wieje.
Teraz ruszamy do kolonii lwów morskich. Przed nami około 40 km. Pogoda trochę się popsuła, ale nie poddajemy się.
Doubting whether it's true, all the things you said you could do. Not in the mood for a failure. Always staring up high.
No nieźle. I taki dom, w takim miejscu. Wow. Ale ten fajny, bo na takim wzgórzu. Czadowy.
Taki.
Tak, patrzcie. Myśleliśmy, że to cień, a to normalnie taka chmara ptaków. Myśleliśmy, że to cień drzewa na drodze.
I'm way too low on dynamite to take you through the night. Just when I thought I was done, you scream out and beg me to come. I wonder what I am chasing.
Droga była wyboista, ale warto było ją przejechać. Na miejscu powitał nas silny wiatr, ale widok lwów morskich wylegujących się na brzegu był tego wart.
To też klify. Patrz, tu wszędzie normalnie przez ten wiatr.
To taki region, nie?
Mhm. Patrzcie, my jesteśmy tutaj. I tu, jak żeśmy jechali, to widzieliśmy kawałek tej zatoki. Musimy dogonić Tomka, bo potrzebujemy kotwicy.
Są to żagle.
Ale gdzie są te sea liony? Czytaliśmy, ktoś napisał 3 godziny temu, że było ich 30, a ja nawet nie widzę jednego.
Co tu w ogóle mamy za zwierzaki?
Kilo.
400 kilo może być. Samiec może być 400. 400 kilogramów. A? No, grubiutki.
Tam, jak są te skały.
A, tam, no tak, tak.
Tu jeszcze, popatrz, i tu, <laughs> jak leżą.
No dobra. Walczą, widzisz, jak walczą? Albo się bawią, albo walczą.
A no, jakie niedobre.
Raczej walczą.
Ale dużo. <laughs> Super.
Chciałbym, żeby ci nie odleciała komura, bo to naprawdę tak wieje. No dobra, tu jest takie jedno miejsce, które chroni przed wiatrem. Siądziemy sobie na nim. Niestety ono nie chroni za bardzo przed wiatrem. <laughs>
On tylko daje możliwość
Usiąścia.
usiąścia w wietrze.
Usiąścia w wietrze. I tak to wygląda. No jest tu całkiem interesująco. Ktoś tu się telepie. Kto tu się telepie?
Ja. Chodź do samochodu.
Czemu? No.
Zimno mi. No. Fajnie one się.
No, klify są fajne, ładne. Lubię klify. Hey guys. Co tu mamy? Olcio, gdzie tak pędzisz?
Nie doceniam dzisiaj wiatru.
Nie jest tak zimno, tylko trzeba się odpowiednio ubrać. <laughs> Trochę brudny, nie powiem. Co zrobić? I już jesteśmy w środku. No dobra, Ola. Powiedz mi, jakie wrażenia z kolonii Sea Lionów były?
Już nie warto było tu przyjeżdżać.
Nie warto.
Znaczy, nie, inaczej.
Czemu nie warto?
Powiem tak, że trochę mam przesyt klifów i wczoraj myślę, że te nasze były ładniejsze, może też słońce było i te kolory takie wydobyte.
No.
Te były fajnie, morze było ładne, bo takie wzburzone, ładne, sztormowe. Sea Liony, no fajne, widać je z daleka, trochę tam broją, ale ten wiatr nie pozwala się nimi nacieszyć, ani ich obserwować.
Generalnie klify były ładne. Sea Lionów w ogóle mogłoby nie być, nie robiłoby to żadnej różnicy, bo ich w ogóle nie widać. Może jakbyś miał taką mocną lornetkę, można byłoby coś poobserwować, tak to w ogóle nie widać. Wyglądają troszeczkę jak śnięte ryby na tych skałach. Wieje, no niestety wieje mocno i nie da się tam za długo wysiedzieć. Osłonki od wiatru nie działają, no ale jest ładnie.
Ale droga też to była ładna.
Trzeba przyznać, że jest ładnie. Klify są ładne, ale też mam lekki przesyt klifów, więc tak sobie.
Akurat wyszło słońce, więc pokażemy Wam punkt widokowy w pełnym blasku. Ocean nabrał kolorów i od razu wszystko wygląda piękniej.
Próbujemy z Tomciem przekopiować dane, a potem lecimy do Streaky Bay. Złapiemy coś tam do jedzenia, kupimy jajka na śniadanie i wyruszymy w naszą podróż. Także taki plan. Ale to jeszcze jest godzina, zanim tam dojedziemy, także ruszamy. Teraz mała anegdota. Wyobraźcie sobie, że sklep był czynny do 18, a my dotarliśmy 18:05. Musimy więc jechać do kolejnego miasta, ale przynajmniej zrobiło się pogodniej, a na niebie pojawiła się tęcza. Niestety, kolejne miejsce też było zamknięte, a to z powodu urlopu. Otwierali za 6 dni. Cóż, czasem tak bywa.
Złap za drzwi, myśl. I co?
Otwierają 9. Takiego na jakichś wakacjach czy czymś takim. To może tutaj sobie zrobimy jedzenie. Przynajmniej mamy stoliki.
Dobra.
Krótka przerwa na jedzenie. Mi się wydaje, że tu będzie nasz startujący punkt. Tu będzie nasz start, z którego wystartujemy w drogę powrotną. Poochera Hotel i Caravan Park w jednym. Tak to wygląda. Przygotowujemy tu posiłek. Robimy sobie późną kolację, zjemy i działamy. Jolo?
I tak kończymy kolejny dzień naszej podróży, pełen przygód, niespodzianek i pięknych widoków. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, gorąco zachęcamy. Dzięki temu YouTube poinformuje Was o nowych filmach. Dziękujemy też za wszystkie łapki w górę i komentarze. To naprawdę wspiera nasz kanał i dodaje nam energii do dalszych przygód. To wszystko na dziś. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!